Cześć, witajcie! Witam Was serdecznie ponownie na naszym kanale. Dzisiaj zrobimy pierogi. Pierogi z kaszą gryczaną, z serem i brokułem. Tak odmiennie niż wszystkie. Zaraz pokażę Wam, co potrzeba do zrobienia tych pierogów, jak będziemy robili ciasto, no i oczywiście farsz. Zachęcam Was do subskrypcji naszego kanału. Dziękuję Wam serdecznie za wszystkie subskrypcje, które już są teraz na kanale i za oglądanie naszych filmów. Mam nadzieję, że Wam się wszystko podoba. Możecie komentować. Tutaj na dole możecie wcisnąć subskrybuj, a tutaj na górze będą pokazywały się filmy, które rekomendowane są przez nasz kanał. Tak więc zapraszam do wspólnej pracy, zróbcie ze mną, możecie napisać, czy Wam smakowało, czy Wam się przepis podobał. Tak więc zapraszam do pracy. No to tak, na początku musimy zrobić farsz. Czyli tak, gotujemy kaszę gryczaną. Ja mam taką sypką, ekologiczną, będę ją gotował na parze oraz brokuł. Też musimy go ugotować. Też będę go gotował na parze. Pokażę Wam, jak to będę wykonywał. Wszystko możemy ugotować sobie wcześniej, żeby to ostygło i później będziemy robili dalsze rzeczy. To zaczynam gotować. Ja to będę większość rzeczy robił w Thermomixie, bo skoro mam Thermomix, to muszę go wykorzystać w każdym momencie. I teraz tak. Tutaj do Thermomixa wlałem litr wody, ponad nawet, tam jest 1000 gram wody. Będę wkładał do koszyczka kaszę, około 200 gram kaszy gryczanej. Na to położymy przykrywkę, postawię waromę, w której umieszczę też różyczki brokuła i to wszystko razem będzie się gotowało około 18 minut. Tak więc brokuł na parze, w koszyczku kasza, po 18 minutach powinno być już wszystko gotowe. Zaraz Wam pokażę, jak to będzie wyglądało w praktyce. Tutaj już jest woda wlana. Teraz będę wkładał koszyczek do środka. Koszyczek jest już w środku. Troszeczkę wody w nim jest i wsypuję kaszę. Kasza już jest w środku. Mogę go zamknąć. I kolejnym krokiem jest dodanie brokuła. Ja dodaję praktycznie wszystko z brokuła, nawet łodygi. W nich jest bardzo dużo witamin podobno, dlatego dajemy. Zresztą jak najmniej musimy marnować jedzenia, dlatego najlepiej dać wszystko, co jest zjadalne. I już Wam pokazuję, jak to wygląda. Łodygi dałem na sam spód, tutaj na dno, aby para szybciej dogotowała. Są odrobinę grubsze. No i reszta brokuła. Porozkładam je tak równomiernie i możemy gotować. Zamykam pokrywką i możemy uruchomić już gotowanie. 18 minut. Kasza już jest ugotowana, fajnie się uparowała. Brokuł też już jest delikatnie uparowany. Jeżeli będziecie gotowali brokuł w wodzie, to nie gotujcie go długo. Dosłownie 5 do 10 minut to maks, żeby jak najmniej składników się z niego ulotniło. A dwa, że brokuł nie musi być też tak do końca ugotowany. On wystarczy, że jest blanszowany, delikatnie przygotowany na wodzie i już będzie się nadawał do dalszej obróbki, do jedzenia. W sumie można brokuły jeść też i na surowo, do różnych surówek. Też kiedyś Wam pokażę fajną surówkę z brokułem. Bardzo dobrze smakuje. Kaszę mam ugotowaną, bardzo fajnie się uparowała, a obok stoi brokuł. Też zobaczcie, jak fajnie. On jest już taki na pół miękki, będzie się super nadawał do dalszej pracy. Teraz musimy dodać cebulę, czosnek, olej, będziemy to wszystko podsmażać, no bo jak farsz bez cebuli, nie może być. Tutaj mamy w przepisie około 150 gram cebuli. Ja tam pewnie dam troszkę więcej. Musimy ją poszatkować drobno i będziemy razem z czosnkiem i będziemy to wszystko podsmażać. Ja to wszystko zrobię w Thermomixie oczywiście, tak więc mniej będę miał pracy, nie będę musiał szatkować. No to działamy. Miało być 150, u mnie jest 213, ale to nie nic. My cebulę lubimy, tak więc będą smaczniejsze. Do tego dorzucam 2 ząbki czosnku i do tego będę dodawał jeszcze 20 gram oleju rzepakowego. Wszystko już mam w środku. Zamykam pokrywką i to razem mi posieka i zaraz będzie się dusiło. Z cebuli nic nie zostało. Jest już poszatkowana razem z czosnkiem i olejem.
Dobra. I znowu zamykamy. I teraz będziemy dusić 3 minuty w temperaturze 120 stopni. Czekamy. Cebula nam się pięknie poddusiła. Teraz dodajemy do tego brokuły. Brokuły są już w środku. Do tego dodajemy 200 gram twarogu półtłustego. Ja oczywiście będę miał troszkę więcej. Takiego pokrojonego już na mniejsze kawałki. Sypuję wszystko do środka. Wszystko to zamykam. I będzie znowu miksowanie. Masa brokułowo-serowa już jest gotowa. Ja troszeczkę dłużej to robiłem, około 2 sekund dłużej i mamy fajną masę. Teraz kolejny krok. Dodajemy ugotowaną kaszę. I teraz przyprawy. Dodajemy jedną łyżeczkę czarnego mielonego pieprzu, jedną łyżeczkę soli. Teraz to zamykam. Już bez tej dodatkowej miarki na górze i w trakcie mieszania będę dodatkowo mieszał tą kopystką. Oczywiście jak macie Thermomix, to używajcie tylko tej kopystki oryginalnej, ponieważ jak włożymy inną łyżkę, no to noże mogą je złapać. A kopystka jest tak zrobiona, że ma specjalnie idealną długość do tego, aby noże nie zaczepiały o tą łyżkę. Farsz już przełożyłem. Oczywiście musiałem go delikatnie przemieszać, ponieważ jak to ze mną bywa, nie trzymam się sztywno przepisów i daję zawsze więcej produktów. Było troszeczkę więcej kaszy, troszeczkę więcej brokuła, no i Thermomix nie dał rady tego wszystkiego dokładnie wymieszać, ale to ja wymieszałem już w misce. Można jeszcze sobie posmakować, czy będzie Wam smakował ten farsz. Można dodać jeszcze troszkę soli, troszkę pieprzu, ale tutaj ja spróbowałem, jest ok.
I jest w porządku. Bardzo fajnie to wygląda. Zobaczcie sami. Jeszcze można delikatnie pomieszać, ale już myślę, że jest wystarczający. Sporo tego farszu wyszło, ale nie przejmujcie się, jeżeli będziecie mieli czegoś za dużo, tak jak ja miałem, no nie będę zostawiał kawałek brokuła po to, żeby było idealnie w przepisie, dlatego dodałem cały, ale jak zostanie Wam farsz, zawsze można z niego zrobić kotlety. Bardzo ciekawe. No dobra, farsz już mamy zrobiony. Teraz trzeba się zabrać za ciasto. Można go zrobić w dwojaki sposób. Albo w taki. Jest to najprostsze ciasto na pierogi, dlatego tutaj potrzebujemy dwie szklanki mąki, pół szklanki gorącej wody, szczypta soli i 3 łyżki oleju. Woda ważna jest, żeby była w miarę gorąca, wtedy lepiej się zaparza ciasto i będzie bardziej elastyczne. Wrzucamy wszystko do miski. Ciasto mamy gotowe. Odkładamy je na chwilę, przykrywając folią. Albo w taki. Dodajemy 250 g wody. Ja dodaję taką wodę ciepłą. 20 g oleju rzepakowego. Jedno jajko. I oczywiście mąka. 560 g mąki pszennej. Mamy mąkę. I teraz wystarczy włączyć program do mieszania. Czyli standardowo zamykam. A może Wam pokażę, jak to jeszcze w środku wygląda. Nie bardzo widać, ale mamy mąkę. W środku pod spodem jest woda, jajko, olej. I teraz możemy to wszystko zamknąć i ustawić program. I magia. Jedna minuta i będziemy mieli idealne ciasto na pierogi.
Można wybrać wersję pierwszą, ewentualnie drugą. Ja przestałem się męczyć, odkąd mam Thermomix i wybieram tą wersję drugą. I ciasto już mamy gotowe. Zobaczcie. Idealne ciasto na pierogi. Mięciutkie, sprężyste, bardzo fajne. Przekładam je na blat i będziemy dalej działać. Ciasto już jest gotowe. Teraz możemy rozwałkowywać, wykrajać szklanką krążki i robić pierogi. Mamy ciasto. Teraz muszę odkroić kawałek. Resztę zostawiam sobie na brzegu. Przykrywam też taką folią spożywczą, aby nie wysychało, bo jak to ciasto na pierogi lubi szybko wyschnąć. Ten kawałek rozwałkowujemy na dosyć cienki placek. No i działamy. Dobra, myślę, że jest ok. Teraz gdzieś miałem swój przyrząd. Mam taki przyrząd do wycinania. Co prawda jest do układania surówek lub innych jakichś dodatków, ale świetny do wykrajania. Można oczywiście to robić szklanką. To wtedy też będą okrągłe, tylko szklanka zazwyczaj zaokrąglona na górze i ciężko się to robi. A to mam takie fajne metalowe i dobrze tnie. Mamy kilka kółek zrobionych. Teraz kładziemy farsz na krążki i będziemy zalepiać pierogi. Czasami mi się udaje zaprosić do pomocy mojego synka. Może i tym razem się uda. Świetnie lepi pierogi, tak więc może się skusi i pokażę Wam, jak to robi. Takiego pieroga odkładamy na oprószony blat i przykrywamy sobie ściereczką, aby nie wysychały nam. Bardzo fajnie się lepi, ponieważ jest ciasto mocno elastyczne.
Teraz zobaczycie, jak się lepi pierogi. I tak oto macie ładny pierog. Jak każdy chce, to każdy może inaczej robić. Jeśli komuś się nie podoba tym sposobem, to może oczywiście też na dół. Nie ma tu zbyt takiej dużej różnicy, ale jak ktoś chce, to zawsze. Mi tam bardziej lepszy jest na górze. Jeśli zrobicie taki kształt, to na pewno będzie Wam smakować. Będziecie mieli wtedy apetyt do pierogów.
Pierogi są już ulepione. Synio się troszeczkę dał namówić na zlepienie, ale przez chwilkę. Teraz nastawiłem wodę, osoliłem łyżką soli i będziemy gotować, wrzucać na wrzątek i je gotować. Gotować chwilkę, aż ciasto będzie miękkie i będzie się nadawało już do jedzenia.
Pierogi już mamy gotowe. Wystarczy je teraz zjeść. Można delikatnie polać masełkiem, ewentualnie dodać dodatki, które lubicie. Spróbujcie je zrobić. Może napiszecie mi w komentarzach, czy Wam smakowały. Ewentualnie zadawajcie pytania. Ja chętnie odpowiem na wszystkie. Zapraszam Was serdecznie do subskrypcji naszego kanału. Tutaj na dole jest znaczek, możecie go kliknąć i będziecie powiadamiani o wszelkich filmach. Na tą chwilę trzymajcie się ciepło, do zobaczenia następnym razem. Cześć!